Spaliłem tego tarpa, zrobiłem dziurę, ale kto nie ma dziury w tarpie, ten nie ma tarpa. Pierwsza najbardziej boli, nie? Jak to mówią bushcraftowcy. Pomimo, że samych w sobie dzików się nie obawiam, a tutaj jest ich bagno, tutaj się myją. Rozłożymy sobie materac. To będzie moja pierwsza nocka bez namiotu na tym materacu, Thermareście nowym. Także myślę, że będzie fajne doświadczenie. Kurwa, jak ta lampa mnie wkurwia. Rozpalimy ognisko. Na pewno dziki przyjdą w nocy, no ale tam na tej górce też ciężko by było tarpa rozstawić. Chcę sprawdzić możliwości swojego setupu, który sobie ostatnie miesiące konfigurowałem. W nocy planowane jest dzisiaj do -1 stopni nad ranem. Siema. To jest tarp, którego będę używał. Kupiłem go, nie wiem, z 5 lat temu. Chociaż zdarzyło się z pijanymi kolegami kiedyś spać pod nim.
Łeb cię boli?
Jedną stronę będę musiał podnieść. Cała jakby powierzchnia tego tarpa razem z odciągami to jest powierzchnia jakichś dwóch boisk do piłki nożnej. Proszę. Lubi karmę z flaka. Pierwsza kiełba w tym roku. Kurde, ale fajnie. Chleb bez masła. O kurwa. Ej, chyba w ogóle mój tarp w tym Ej, no nie. Patrzcie, tu jest jedna dziura już. Spaliłem tarpa. Na szczęście ta dziura jest w miarę blisko brzegu, ale zdecydowanie za blisko rozpaliłem ten ogień. Kurde, szkoda mi trochę tego tarpa, mam nadzieję, że to jest jedyna dziura. Oho, no, mamy chyba towarzystwo. Powiem wam, że mega się jaram tym, że w końcu sobie kupiłem ten śpiwór puchowy. Do tej pory miałem tylko raz takiego taniego syntetyka, którego tutaj przytargałem. Ale świetnie on się tutaj sprawdza jako pokrowiec na materac. Mój nowy nabytek, jeszcze z metką. Śpiwór ważący 500 gramów. Z takich głównych modyfikacji, które wprowadziłem tutaj od bazowej wersji, to dałem zamek na całej długości. Wyjściowo jest na 2/3. Ja sobie jeszcze zagotowałem wodę. Docelowo chcę mieć dwa śpiwory, jeden właśnie x-lite 300 jako śpiwór letni i drugi śpiwór zimowy, i po połączeniu ich dwóch mieć taki zestaw, który już mi załatwi głębokie mrozy, tam wiecie, minus 20, nie? 5:30.
Ale słońce. Smacznej kawusi. Nie wziąłem sobie poduszki, a no jednak kurde poduszka ważna rzecz. Obracasz się z boku na bok i widzisz księżyc w jakiejś pozycji, kolorze, kształcie, w której nie wiedziałeś, że on w stanie jest w ogóle jeść. Był szron na tarpie i na garnku. Mata, materac, tarp, śpiwór zostały przetestowane i myślę, że piękny zachód. Zostawcie lajka i spójrzcie na to. Mamy połowę marca, 20 marca. Pięknie to wygląda. Pa, pa. A z wami to jest zawsze fajnie, bo później piszecie fajne rzeczy w komentarzach, za co wam bardzo, bardzo dziękuję i zachęcam do tego, abyście kontynuowali ten proceder, bo jest to gigantycznie motywująca rzecz.